A na polskie czasy biorąc, to od Piasta. Ludzie bardzo lubią chwalić różne miasta. Opisywać ludzie lubią różne metropolie. W neonowe światła postrojone. Niby badylarki w kolie. Mówią Paryż, mówią Londyn, mówią Wiedeń, ten od śniadań. Mówią Tokio, mówią Haga. A ja dosyć mam tych gadań. Coś mi wtedy zaraz mówi. Teraz ty się, bracie, włącz. Więc się włączam i powiadam. Chwileczkę, a Zadzim? Ja rozumiem, że jest łatwiej chwalić San Francisco, bo daleko jest, a Zadzim jest blisko. Że Dżibuti albo Aden brzmi o wiele egzotyczniej. Dla mnie Aden cymes żaden. W Zadzimiu jest o wiele śliczniej. I park ozdobny jest, a w nim aleja dereniowa. I ten pałac neoklasycystyczny, co wśród starych drzew się chowa. I późno renesansowy kościół, co przycupnął w rynku przy wjeździe. I te jabłka z naszych sadów, co smakują tak, jak w żadnym innym mieście. I dlatego, proszę państwa, dodam, zanim skończę. Jak mnie ktoś New Yorkiem strzela, to ja go zadzimiem.